Witajcie, witajcie, witajcie. <laughs> Taki malutki kiedyś byłem. Żyje każdy dla siebie. Każdy oddycha dla siebie, każdy jest samolubem, bo każdy po wyjściu z łona matki łapie oddech i robi to dla siebie, żeby z takiego małego człowieczka stać się dużym, żyjącym, ciągle oddychającym, myślącym człowiekiem, robiącym ciągle coś dla siebie, bo każdy tak naprawdę, tak jak łapie oddech, tak żyje i żyje dla siebie. Przeżywa swoje życie. Nikt nigdy naszego życia nie poczuje tak, jak my czujemy. Nikt nigdy nie przeżyje tego, co my przeżywamy. Mimo tego, że może nawet jeść ten sam chleb z tej samej piekarni, a będzie inaczej, ciut inaczej odczuwać smak. Jednemu będzie ten chleb smakował, drugiemu nie, bo jeden chleb jest lepszy, drugi gorszy. Ale zawsze to jest chleb, który nas karmi. Tak jak oddech powietrza, który łapiemy i którym codziennie oddychamy od urodzenia aż po dzień śmierci. Dzień śmierci, który każdego musi spotkać, ale to tylko przejście. <laughs> Aczkolwiek tak bolesne i tak smutne, bo ludzie przyzwyczajają się do skarbów złota. <laughs> A najbardziej cieszą proste rzeczy, tak jak mnie cieszy te zdjęcie małego blondyna w czerwonym sweterku, w czerwonych butkach. <laughs> Z pięknymi oczkami. <laughs> Bywajcie, mądrość do głowy se wkładajcie.